So I do it like you. You made me a fool. I can be blamed just you. So I do it like you.
Dzień dobry panowie. No kiedyś to się musiało wydarzyć e, z dwóch powodów.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Właśnie sobie przypomniałem na minutę przed rozpoczęciem tego wywiadu. Panie Krzysztofie, zagadka. To ja, skąd?
O Chrystusie.
Kurczę blade, no nie wiem.
Plan teledysku. Budki Suflera.
O, ale jakiego to...
Solo.
O proszę.
Statystowałem w waszym teledysku kiedyś.
Proszę bardzo.
To piętnaście lat spokojnie.
No, byłem bardzo barwny.
No prawie.
No dobra, ale wracamy do okładki płyty, a właśnie, kiedyś to się musiało wydarzyć. Wszyscy pytali kiedy, dlaczego dopiero teraz wspólna płyta.
Dlaczego dopiero teraz? To, to, to wiadomo, bo, bo teraz... Ja, teraz, teraz dopiero jest tak, że, że moi synowie są, są tak mocni na rynku, że nikt nie powie, że ojciec ich holuje, tylko teraz można odwrotnie, że synowie holują ojca. Także ja na to jakoś pójdę, a im nie, nie, nie mogłem tego zrobić. Także, także przyszedł czas na to, żeby to... Z tym, że myśmy się umawiali już od kilku lat, tylko ja byłem zajęty, oni byli zajęci, a teraz już od półtora roku a pracujemy razem, no to siłą rzeczy mamy czas na to.
Jeździmy razem. Dokładnie.
A długo musieliście walczyć z tym, że to właśnie tata was holuje? Holował kiedyś.
Nigdy.
Nie, ale nigdy tak,
Nie, nie, nie,
Znaczy, w
nigdy tak nie
nie.
sensie nie holował, ale czy musieliście z tym walczyć właśnie?
było.
O, no, o, oczywiście, że tak. No, to jest, to jest normalna rzecz, że, że no, ludzie do dziś zresztą nie, niektórzy jest taki stereotyp, że, że znany ojciec pomaga, pomaga swoim dzieciom. Oczywiście no, na początku było to trudne do, do, do przewalczenia, ale, ale myśmy zaczynali nie na skróty, graliśmy normalne koncerty klubowe, przecieraliśmy swoje szlaki.
Nagrywaliśmy swoje numery.
Tak.
Lepsze, gorsze, ale swoje.
Tak.
Jak pracowało się z synami, jak pracowało się z tatą?
No, wie pan, jak... To jest tak, że kto nie przeżył czegoś takiego jak praca zawodowa z synami, niezależnie od tego, jaka, jaki ten rodzaj zawodu by był, prawda? Bo czy tam lekarz, adwokat, też mam kilku przyjaciół, którzy mają, są już takie, prawda, pokolenia tych lekarzy, adwokatów i tak dalej. Ale to, to nie wie, jak to jest, bo to jest zajęcie w ogóle Działalność w show biznesie, znaczy ja nie nazywajmy tego show biznesem, bo to nawet show biznesik nie jest. O taka manufakturka, <laughs> jaka w Polsce jest. No bo to taka prawda jest. <laughs> Show biznes mnie rozśmiesza ta nazwa. Znaczy na świecie jest, ale nie u nas. To, to jest szalenie, szalenie trudna sprawa, ponieważ tak, po pierwsze ten, ten wierzchołek, do którego wszyscy dążą i, i, i który rzeczywiście e, daje i jakieś tam pieniądze i, i to wszystko dobrze wygląda, jest, jest bardzo ciasny i, i, i dostanie się na ten, na ten wierzchołeczek, zwłaszcza że wszyscy jak mogą, to tylko, prawda, prawda, kopią, żeby tam, broń Boże, się nie, nie dostać, bo tego miejsca mało, to, to wcale nie jest łatwe. Także ja patrzyłem tak właśnie na, na moich synów i, i, i zawsze myślałem, cholera jasna, przecież tak są kompetentni, świetnie grają, świetnie śpiewają i to wszystko jakoś tak nie idzie. No i, no ale w końcu, ale w końcu za...
No ale trzeba było, trzeba było to zmienić. No, trzeba było zmienić.
stało się i, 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 i poszło. Także ja jestem, ja jestem jako ojciec szczęśliwy, że im się po prostu, że oni przełamali ten taki, ten taki marazm, który kurwa wcale nie oni wytwarzali, tylko po prostu sytuacja, w jakiej byli. Także, także ja jestem, ja jestem przeszczęśliwy i praca z własnymi dziećmi to jest w ogóle... To ten, kto tego nie, za, nie zaliczył, to, to, to ja mu nie będę opowiadał.
Ale rozumiem, e, poczekaj, przepraszam, plusy czy minusy?
Mhm.
Dobrze czy strasznie?
Nie, bardzo dobrze, super, oczywiście, że tak.
A, bardzo dobrze. Jak się pracowało z tatą?
Mhm.
No znakomicie, no to, to nic innego nie, nie powiemy. No, to, tak naprawdę y, trzeba było przejść pewną drogę. Eee, no i jest między nami sztama. Jesteśmy dumni z naszego, z, z naszego dziecka.
Wspólnego. A propos naszego dziecka, no to tu powinien siedzieć czwarty Cugowski, osiemnastoletni Krzysztof, który
Wspólnego. Tak jest.
Tak, tylko że, tak, tylko że Krzysio w tej chwili jest w przeddzień wyjazdu do Anglii, bo on jest w szkole w Anglii i on przede wszystkim nie mógł z, z różnych powodów, powodów, że go nie było, brać udziału w nagraniu płyty e, w sposób taki no, aktywny.
też na płycie śpiewa. Aktywny.
E, także w jednej piosence śpiewa ze mną. E, on, on zresztą jeszcze, jeszcze ma daleka droga przed nim, jako jeżeli będzie w ogóle chciał śpiewać i, i grać, bo, bo on jest w takiej szkole rzeczywiście o takim, o takim profilu. E, ale tak, ale, ale y, ma, ma debiut, no, rodzinny, także ja uważam, że, że bardzo dobrze się stało.
W Anglii. Czyli idzie w stronę również wokalną, w stronę muzyczną.
Znaczy tak, on się tak naprawdę to się dopiero chyba od, od roku tam zaczął tym zajmować i, Zobaczymy, no, nic nie można powiedzieć, to jest wszystko, wszystko jest przed nim, także, ale ze względu na to, że, że ustaliliśmy tutaj, starszyzna ustaliła, że w związku z tym, że płyta się nazywa Cugowscy, to, to on w sposób e, wprawdzie taki symboliczny, ale, ale też bierze w tym udział, tak.
Dopełnia. Czy płycie stylistycznie bliżej do Budki Suflera, do braci, czy w ogóle?
Do niczego.
No właśnie, właśnie ani do jednego, do drugiego.
Nie. Nie.
Znaczy na pewno jakieś pierwiastki można znaleźć.
A nie, no wiadomo, no to jest...
Jest, jest głos taty, yy, muzykę też yy, robiliśmy wspólnie, więc jakiś, jakiś tam wspólny mianownik na pewno jest.
Wiadomo, wiadomo, ale...
Natomiast jak się słucha w tej płyty w całości, to nie można tego porównać ani,
No.
Jest to coś innego, faktycznie.
ani do braci, ani do Budki Suflera, bo jest, jest tam, no pewnie, że tak.
No, to wtedy byłoby bez sensu, jakby to było.
Jest tam, to jest muzyka rockowa, jednoznacznie, absolutnie. Natomiast ona jest w, w najróżniejszych odcieniach, w tym stylistykę, którą lubi tata, którą lubi Piotrek, ja, tam wszystko na tej płycie jest zawarte e, muzycznie. Słucha się tej płyty fajnie, naprawdę.
A ja...
Przynajmniej nam. <laughs>
<laughs> Ja też już słuchałem.
Ale to najważniejsze.
Słyszałeś, tak?
To najważniejsze, żeby się nam podobało.
Słyszałeś?
To oczywiście, że tak. Ja nie zaczynam wywiadu do momentu, kiedy nie przesłucham płyty i nie, nie przeanalizuję tekstu.
Proszę bardzo. To jesteś w mniejszości, że tak powiem, znakomitej. <laughs>
Um, a stąd też wiem, znaczy co prawda dzisiaj dopiero doszedłem do tego, który to ten utwór, gdzie śpiewa Krzysztof, ale na tym mi bardzo zależało, żeby jednak go przesłuchać jeszcze przed e, rozpoczęciem wywiadu. Który z utworów braci był dla was taką, um, no mogę powiedzieć lokomotywą, żeby nie powiedzieć najbardziej dochodowy?
Znaczy, w ogóle Nad przepaścią był takim utworem, który był
Na pewno nad przepaścią. To był taki pierwszy.
Uwielbiam.
rok, rok przed, przed premierą płyty i, i tak naprawdę nie mieliśmy pewności, czy, czy, czy w ogóle to się powiedzie, bo mieliśmy dużo wątpliwości a propos tego, czy w ogóle zespół powinien dalej istnieć, czy powinien dalej działać. I ten utwór zdecydowanie pomógł nam, nam w tym, żeby dotrzeć w końcu do słuchaczy, żeby, żeby nasz materiał mógł trafić na, do rozgłośni radiowych. I to był taki punkt przełomowy zdecydowanie. I od tego, od tego momentu dużo, dużo dobrych rzeczy się zadziało.
Czyli były momenty zwątpienia.
O, oczywiście. No.
Oj tak, były. No to ale to w każdym, w każdym zespole tak jest.
To tak jak tata mówi, no był, był, był impas, po prostu był, był moment takiego impasu, się nic, za wiele się nie, nie, nie działo i nie było za wesoło.
To nie ma.
To, to jest normalne w grupie ludzi, którzy pracują ileś lat ze sobą. Trzeba było się z pewnymi ludźmi pożegnać, coś zmienić i zdecydować się w końcu, co chcemy robić. I, i, i tak się stało, że przy, przy okazji i tej piosenki i, i, i przy okazji płyty, no, no ta karta się odwróciła na dobre. To jest, to jest, myślę, punkt zwrotny.
Wytrwałość.
I wytrwałość, tak.
No tak, to przede wszystkim.
Tak.
Czy łatwo, parę razy już był Pan o to pytany, czy łatwo jest zrezygnować z takiego molocha jak Budka Suflera?
A na pewno to jest tak, że, że Myśmy już tak długo grali, że czas było się rozstać. I, i to nie jest, to nie jest, tutaj myśmy się ani nie pokłócili, ani nie, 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 nie pożarli. Broń Boże, jesteśmy w jak najlepszych stosunkach do dzisiaj i to nie to. Myśmy już grali bardzo długo. czterdzieści kilka lat nas trzech dojechało do tego, do tego finału naszego.
No to długo jest, bardzo.
Bo no to co, co tu gadać, no. To jest, to jest kawał, kawał czasu. To jest dosyć długie ludzkie życie, a to mówić o, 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 o zespole muzycznym. Także przyszedł na to czas i, i tyle. To, to nie jest kwestia, to nie jest kwestia, że oczywiście mogliśmy grać dalej, to, to absolutnie tak, ale, ale według mnie to czas Budki Suflera się skończył. Zamknęliśmy ten, ten etap, Budkę Suflera zamknęliśmy w taki sposób, jak nikt się nie odważył jeszcze w Polsce, żaden wykonawca w taki sposób, że, że schodzi ze sceny w pełni sił, tak powiem, artystycznych. Po prostu uważamy, dosyć, do widzenia. Pojecha- przejechaliśmy trasę, zagraliśmy sto koncertów w dwa tysiące czternastym roku po wszystkich właściwie największych halach, jakie są w naszym kraju i stadionach. Pożegnaliśmy się z publicznością godnie i wydaje mi się, że to tak powinno wyglądać.
Ale ten kluczyk został wyrzucony, wyrzucony tak do rzeki, że już nie zostanie znaleziony?
Nie, ja myślę, że, że, że nie ma takiej potrzeby. Każdy z nas coś tam robi i, i to jest okej. My nie, ja nie mam żadnej potrzeby do powrotu, do, do, do tamtej sprawy. Wydaje mi się, że, że czas Budki Suflera bezpowrotnie się zamknął.
Czy jest taki występ, który chcielibyście zapomnieć?
O tak, zdecydowanie.
Jest, jest.
Przychodzi mi do głowy, bo, bo to pytanie pada czasem i, i zawsze przywołuję tą samą akcję. Dostaliśmy zaproszenie od pewnej stacji dużej telewizyjnej do wzięcia udziału w koncercie poświęconym Jackowi Kaczmarskiemu. No i dostaliśmy z przydziału utwór pod tytułem Młodych Niemców Sen. I to już można powiedzieć, że brzmi jak pułapka.
No tak, sześćset zwrotek.
Ale, ale no cóż, no już powiedzieliśmy A, to trzeba było powiedzieć B, ale tego tekstu było, tego tekstu było dosyć dużo i zażądaliśmy promptera, żeby mieć po prostu e, podpórkę na scenie.
Młodych Niemców sen.
No.
E, I na wszystko, próba muzyczna, generalna, wszystko się odbyło, wszystko się zgadzało.
Wszystko się zgadzało. W prompterze wszystko pięknie podane, powierszowane.
No i przyszedł tak zwany live, wychodzimy na półkę i tam prompter owszem działa, tylko że wszystko jest prozą, bez żadnych ocen, bez wierszowania, coś się po prostu...
Prozą, nie bez wierszowania, więc w drugim wersie, tak.
No i koniec, i koniec, i, i po prostu śpiewaliśmy typu...
I to jest, to jest piosenka, to jest piosenka dosyć dramatyczna. Skończyliśmy w objęciach, uśmiechnięci po prostu.
W objęciach tańcząc kankana i pierwszy rząd generalicji bił brawo.
Tak. No i czułem tylko, że, czułem tylko jak się zmieniają kolory na twarzy.
Wybrnęliśmy. Natomiast ale w internecie to gdzieś było. To, to jest,
Tak
Było, było.
Współczuję.
zwany, tak zwany.
to jest, zeszliśmy spompowani absolutnie.
Ale na przykład wtedy Paweł Kukiz występował i śpiewał z kartki. I to był po prostu szacunek, bo to, to trzeba było właśnie zrobić.
Tak jest.
No da, ja,
Trzymał kartkę rzeczywiście?
Tak, tak.
ja dlatego, słuchajcie panowie, a propos, jak mam skorzystać z promptera, to zawsze mam kartkę w kieszeni.
Kartkę. Bo jakby co,
Zawsze. Bo jakby zgasło, to co wtedy?
<laughs> A kartka nie zgaśnie.
A kartka nie zgaśnie. I mam zawsze, czy to Opole, czy to różne rzeczy, zawsze karteczka. Jakby się coś zepsuło, albo jakiś chochlik, to ja mam karteczkę i, i jestem zimny.
Czy bracia zawsze się dogadywali?
No przeważnie, tak jak widać.
przeważnie staramy się dogadywać, <laughs> ale jak to bracia, starszy jest młodszy, no różne były oczywiście w domu, były, były to klasyczne jakieś sprawy, natomiast zawodowo wydaje mi się, że, że, że zawsze mieliśmy jeden cel, ale, ale było, było trudniej te, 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 te sześć lat temu, powiedzmy, no, no, no był taki trudniejszy moment, bo zastanawialiśmy się, czy to w ogóle ma sens.
A.
Czy, bo pamiętam, że co byśmy się nie, nie starali zrobić, jakby spotykaliśmy się cały czas ze ścianą. Nie, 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 nie mogliśmy po prostu przejść, zrobić kroku w przód. Płyty były nagrywane, piosenki, no, teoretycznie gdzieś ktoś tam coś słyszał, ale było trudno nam trafić do, do, do szerszej publiczności. Jak się później okazało, no to raz, że, że, że jakby no, to były dużo mocniejsze rzeczy, ale też nie mieliśmy takiego poparcia, jeśli chodzi o, o management, o kogoś, kto by, kto by nas popchnął po prostu w tą stronę, w którą chcemy. I dlatego trzeba było zmienić dużo ludzi wokół.
No tak, ale przede wszystkim podejmować decyzje właściwe.
Tak.
Tak.
Tak jest.
I, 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 i on tak.
Wiedzieliśmy, że to jest ostatni gwizdek, absolutnie, żeby... żeby...
I okazało się, że te właściwe nastąpiły. No fajnie.
I był potrzebny przebój.
Ale wiesz, to potrzebny przebój jest, widzisz, no, bo, bo mówimy o, o, o tym na przykład, że utwór Nad przepaścią nam, nam, nam pomógł,
No,
Pomógł.
oczywiście, ale to jest, to nie jest łatwy też utwór, to, to nie jest utwór, który idzie na piechotę i, i generalnie zawsze nam przyświeca jednak ta, ta, e, ta idea grania jednak rzeczy, na które <laughs> sami się godzimy. A tak wcale nie, nie, nie bywa w, w, u artystów młodych. No, nieraz oni po prostu muszą coś grać, coś, co się im narzuci po to, żeby mogli się gdzieś wybić. Także to jest zgodnie z naszym sumieniem to, co się stało.
Wojtku, czy ty jako starszy brat musiałeś zajmować się młodszym, Piotrem?
zajmować się?
No, jak były, no, jak byliście młodsi.
Ja sobie nie przypominam.
Nie, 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 nie
<laughs>
Bo ja
przypominam.
Nie, nie przypominam sobie takich sytuacji również.
Bo ja mam o dwa lata starszego brata i on, rodzice kazali mu się mną zajmować.
Tak?
Nie, nie,
Nie.
Cierpiałem na tym.
chyba nie.
Jakoś tak.
Nie przypominam sobie, żebym musiał
Nie.
Dlatego tak wyglądam, jak
się bratem zajmować.
Myśmy ganiali po, po, <laughs> myśmy ganiali po podwórku, kopaliśmy piłkę i to po prostu było wtedy tak, że, że jakoś dzieci się chyba same, same pilnowały.
wyglądam teraz.
No nie, ale oczywiście rodzice też byli niezwy, niezmiernie ważni, ale nie, nigdy nie było tak, że musiałem na przykład na trzy miesiące zostać z Piotrkiem sam i się nim, i się nim, i się nim zajmować, nie.
Znaczy, oczywiście poza, tak, tak. W kołysce, nie?
A z tatą zawsze się dogadywaliście?
No, bywały,
A, no.
O, <laughs> jaka orkiestra teraz, chór tutaj.
bywały różnie.
O.
Nie no, różne były koleje losu, no był,
No bywało różnie, no, tak jak to między facetami, no.
Normalne.
by, było między nami i, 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 i tak, i śmak, i gorzej, i lepiej, no a teraz tak, to prawda.
Nie może być inaczej. To tak, tak życie przebiega. Ży- życie to nie jest, to nie jest, prawda, taka zabawka, że to wszystko bardzo ładnie. To tylko w tabloidach i w tych, w tych serialach to, to, to tam, albo dramatycznie, tam nie ma.
No tam jest albo super, albo wręcz dramatycznie.
A życie to jest taka, prawda, taka wachlarz różnych sytuacji. U nas było podobnie, ale nigdy nie było nic tak, e, tak źle, że się nie można było potem z tego wyplątać.
Wycofać się.
Tak, tak, także.
No właśnie dlatego też między innymi tu jesteśmy dzisiaj.
No właśnie. <laughs>
Dlaczego nie umie pan mówić komplementów?
Ja wiem, to może inaczej powiem. Ja, ja umiem, lubię powiedzieć komplement ludziom obcym, ale rzeczywiście swoim najbliższym, czy moim synom, czy, czy żonie,
Tyle, ile myśmy ostatnio słyszeli
jak mi...
Żonie trzeba czasami.
No ale no to wiesz, już, już teraz, teraz jesteście, teraz już jesteście w takim wieku, że nic się wam nie stanie od tego.
komplementów, to słuchaj, za wszystkie czasy. Już nic się nie stanie. To metoda rodzicielska, że tak powiem.
Już to, co... to, to tak, tak.
Nie chwalić, nie chwalić.
Nie, nie, nie. To jest, ale to jest tak samo. To podobna sprawa jest z, jeżeli człowiek coś ma do załatwienia i musi prosić w swojej sprawie albo swoich najbliższych, to robi to, to ja tego nie robię nigdy. Natomiast jeżeli chodzi o, o ludzi obcych tak zwanych, to bez, bez, bez problemów.
To łatwiej przychodzi. No, to fakt.
Tak, no jest jakiś, jest jakiś...
Ja czytałem taką e, wypowiedź waszą, e, jak to jest, jak wychodzicie ze studia, jak tata nie powiedział, że jest e,
A, no ale to to w formie żartu, że jak tata nie powiedział, że jest, że tak powiem, no nie
Jak co?
do...
mogę tu przytoczyć tego,
Możesz.
Dlaczego? Możesz, możesz.
że jest chujowo, no to...
Aj, myślałem, że powiesz do dupy!
To znaczy, że jest świetnie. No.
<laughs> To prawda.
E, żartują.
Czytałem też, że mimo sławy nigdy nie zadzierał pan nosa i wy to właśnie
A to bez, wąt- bez
To fakt, to fakt, bez
wyciągnęliście.
wątpienia tak było.
wątpienia.
No myślę, że tak, zwłaszcza, że, zwłaszcza, że co ta sława ma w naszym tym kurwa biednym kraju, to, to nie jest żadne, co, co, co tu można nosa zadzierać, jak to po prostu jest, jest bieda i tyle.
Taka jest prawda.
No więc należy, należy mieć tak, tak zadzierać nosa, jak można zadzierać w biednym kraju. Ja tak robię.
Czyli w ogóle.
A wy?
Faktycznie i tak, tak było. To, to było wpajane nam od, od małego, bo czasy były takie, że tata wyjeżdżał, nie zadzieraj nosa.
Znaczy, nikt nam nie mówił, nie zadzieraj nosa.
Nie, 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 nie.
Nie, ale
No to, na przykład no, objawiało się to dla nas w tym, że no, tata wyjeżdżał na, na, na wielomiesięczny wyjazd gdzieś za granicę, przywoził, prawda, różne rzeczy, bo wtedy nie było nic. E, zwłaszcza w latach osiemdziesiątych to był, to był dramat.
Wtedy przy, przywoziło się wszystko.
No, wszystko, tak.
Można było na, na, na dobrą sprawę nawet papier toaletowy trzeba byłoby przywieźć.
No tak, tak, bo nie było.
to też było słabo z tym.
Bo nie było nic. Dla tych, którzy tego...
No więc jak były te lepsze rzeczy kupione, no to wiadomo, że wiedzieliśmy, że no nie możemy też pójść w nich do szkoły, bo to jest, że tak powiem, źle widziane, nie lansować się, wiesz.
Mama mówiła nie lansować się! Wiem.
Nie no, ale, ale chodziliśmy w tych rzeczach też do szkoły.
Trochę chodziliśmy, jak się
I nauczycielka co
I
troszkę pod,
powiedziała?
tak, no właśnie.
podciuchały.
I co nauczycielka powiedziała?
No, ja nie pamiętam dokładnie, co powiedziała, ale, ale pamiętam, że poszedłem właśnie w takim nowym outficie do szkoły i w płaszczu skórzanym. No i to była, to było duże wydarzenie.
Zapalnik, że tak powiem.
E, godzina wychowawcza została poświęcona
Z...
Płaszcz.
ten płaszcz, tak, płaszczowi, adidasom i tam innym rzeczom. I, i wychowawczyni właśnie mówiła, że ona i z mężem zarabiają tyle, a ja sobie przychodzę w płaszczu.
No.
No.
I koniec.
Ja.
To jest właśnie przykład tego, o czym powiedziałem wcześniej.
Przydarł nosa i tyle.
No, ale nie,
Czyli...
A walec przyjechał i wyrównał.
ale miałem, ale miałem, te, miałem też taką koleżankę w klasie, która, która zawsze ubierała się fajnie, hipisowsko, co w tamtych czasach, te dwadzieścia tam powiedzmy pięć lat temu, było rzadkością, bo takich rzeczy nie było. I ta sama nauczycielka powiedziała jej, Magda, powiedziała jej na początku roku, ty nie przejdziesz z języka polskiego do następnej klasy.
Tak.
I tak, i dotrzymała słowa.
I nie przeszła.
Hmm.
Jak ja bym to jak...
<laughs> Ale tak było.
Miałem podobnie, oj, ale ja przeszedłem finalnie.
Tak, tak.
Czytałem też i aż się wzruszyłem wtedy, jak tata był za granicą i wy czekaliście na połączenie od taty ze Stanów. O konkretnej godzinie umawialiście się, kiedy zadzwoni i to raczej on mówił, bo wy nie, bo jak mówiliście, to tak z dużym opóźnieniem docierało, że się nie dało dogadać.
To tak było.
To ja łzy miałem w oczach, jak sobie to wyobrażałem.
Tak było. Ale tak, tak, tak było.
Ale tak było.
No. To zamawiało się zagraniczne rozmowy.
A ja, ja pamiętam jak, ja pamiętam jak, jak dzwoniliście ze statku.
Tak było. To drogą chyba morską w ogóle było. No ze statku też tak.
Dzwoniliście ze statku i tam, no co tam, no nie?
No.
No i to się mówiło, no wiesz tato, tu dziad, bo zostaliśmy z dziadkami, coś tam. No wiesz, to dziadkowie, dziad, dziadkowie to, dziadkowie śmo. dziesięć sekund. Co?
Jajco!
Co?
Jajco!
No, takie były, takie, takie, tak to było.
No tak.
Ale to miało to jakąś magię w sobie, bo to się czuło, że, że, że tak powiem, jesteśmy daleko od siebie.
A teraz mamy komórki, Google Earth i wszystko. I wszystko możemy komuś zajrzeć do domu nawet.
No i nie wyjeżdża tak, nie wyjeżdża się do, na, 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 na wiele miesięcy. Taki tak.
Ja wiem, czy jesteśmy, czy, czy to... Nie, nie, nie jestem przekonany, czy to akurat jest, jest, jest dużo lepiej.
To znaczy, nie wiesz,
No, znaczy, wszystko jest wygodniej, bliżej,
jest łatwiej. Łatwiej, no.
Znaczy dobrze, że nie ma wideotelefonów, nie?
łatwiej, tak, to prawda.
Są!
Są już, są
Są, no jak nie?
Są, ale my nie używamy.
już. A, no tak, ale, ale, ale WhatsApp, co ty opowiadasz?
Ale jakoś to się nie przyjęło.
Przecież to
Są.
Tak?
Są.
kurwa. Julka dzwoni regularnie przez to gówno, kurczę, blade, patrzy. Ja na szczęście mam prawdziwy telefon, ja też nie.
Ja nie korzystam też.
Jakieś błotko się
Ja
Ja nie, nie.
tutaj...
wiem, bo widziałem pana telefon, tam nie ma miejsca na WhatsAppa.
Nie, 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 zdecydowanie. Łącznie, łącznie z, bo nie, niekiedy różni, różni ludzie, którzy mnie mało znają, to przysyłają jakieś <laughs> wiadomości multimedialne.
A tam jest...
O!
Także ja mam
A co to
Ja wiem.
dużą radość.
jest?
Bo WhatsApp też wymaga kolorów na ekranie.
Nie, oczywiście, nie. No ale w każdym razie mam telefon, jak mnie trzeba, to mam tablet i tam w nim coś zobaczę. No bo w tych urządzeniach właśnie, które tutaj wiszą u Państwa na tych, no to co ja bym tam zobaczył? Nawet jakbym chciała. To telefon nie jest, bo to ledwo jeden dzień wytrzyma, więc...
No nawet z pół.
Cudowna jest was energia, jak rozmawiacie. Mam nadzieję, że taka będzie na koncertach. Jestem przekonany.
Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy wszystkich.
Zapraszamy.
Polecamy płytę, która już w sklepach od...
trzydziestego września.
To ja nie wiem, czy wyemitujemy wywiad przed czy po, ale od trzydziestego września w sklepach.
Po!
Dziękujemy bardzo.
Po, przepraszam.
Dziękujemy bardzo.
Po! Toaleta powiedziała! Po!
Głos z muszli?
Głos z muszli. Dziękujemy bardzo za chwilę.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
So I do it like you.